Witam wszystkich, z tej strony Alloc, a to jest kolejny odcinek z Farming Simulator dwa tysiące piętnaście i dzisiaj ze mną gość specjalny właściwie, czyli G Z Games.
Witam wszystkich.
No, zagościł u mnie na, na pierwszym odcinku właśnie z nowego sezonu, który rozpoczęliśmy. Oczywiście będzie zatytułowany Polska Wieś. No i co? No i <coughs> pokażę wam, no jestem chory, no co. Pokażę wam mniej więcej, tak przelecę przez gospodarkę, co tutaj mniej więcej mamy. Niestety nie dało się zebrać maszyn, które by idealnie odpowiadały temu, co, co chcemy uzyskać. Jak spowolnić? O, dobra. No widzicie tutaj nawet garaż, z garażu mi jedna maszyna wyleciała. Tutaj coś takiego mamy. I tutaj z tyłu jeszcze kilka maszyn. No i to tyle. I właśnie z G Z-em dzisiaj zaczniemy od żniw, czyli taki można powiedzieć standard. No i w międzyczasie G Z sobie coś tam powie o sobie, co, co, co on robi, kim on jest
<laughs> W sumie jeszcze nikim.
i czemu kradnie.
Dobra, to ja mam do kombajnu wsiąść?
No, no, skakuj.
Gdzie to wyjeżdża się? Tędy w prawo?
No i tutaj gdzie ja jadę właśnie, albo możesz jechać tam główną ulicą i kosić.
Dobra.
Bo w sumie tam też jest pole z pszenicą. Zmieścimy się tu?
Nie wiem.
Dobra, które kosisz? Lewo?
No te tutaj pierwsze chyba, nie?
No dobra, no to dalej.
Kurde, to takie stare.
No, myślałem, że już znajdę jakiegoś bizona, ale niestety nie udało mi się.
Wszystko. Wiesz, bo wszyscy i tak piszą, że ja się na rolnictwie nie znam. Bo i tak z miasta jestem, nie? To... Ale tam maszyny to jakieś kojarzę, jak byłem kiedyś tam na wakacjach na wsi, to się widziało jakieś tam kombajny i tyle.
Nie.
To...
Czy ja ci powiem, że ja też jestem z miasta, tyle że no akurat wychowałem się tak jakby na wsi, nie?
No.
I może ty będziesz wiedział, dlaczego mi się oś przestawiła <clears throat> od tego, od tura, jak podnoszę myszką i opuszczam.
Nie wiem, właśnie Cytrus wczoraj ten sam problem nie miał, jak z nim nagrywałem.
Żartujesz?
No też mówił coś, że mu nie pasuje, że na odwrót jest wszystko.
No mi teraz coś się przestawiło. Wcześniej była tylko końcówka tura źle zrobiona, a teraz jest cały tur.
Który to jest sezon już? Twój na tym? Z piętnastki?
Piętnastki, trzeci? Nie licząc oczywiście sezonów z widzami, nie?
No. No.
Właśnie jutro, znaczy no, ten odcinek się pojawi jutro, <laughs> więc jakby dzisiaj będę grał z widzami.
Trudno jest zebrać tak trochę osób, jak ogólnie nagrywasz tam właśnie z widzami, nie? Tak, żeby zebrać ich w jeden.
Nie ma, nie ma żadnego problemu, wręcz przeciwnie, jest problem z selekcją.
Aha. A jak ty to robisz? Bo ja się właśnie też zastanawiałem, jak mam im to zrobić i...
Eee,
Nie wiem właśnie.
znaczy ja ci powiem, poczekaj, bo coś mi prasa nie chce działać. Tylko czemu? Hmm. No działa, nie ma animacji. Czekaj, nie pierdyknij we mnie. E, ja ci powiem tak, yy, mam tak jakby dwie serie,
Mhm.
które zacząłem już jakiś miesiąc temu, no ale nie było czasu teraz, żeby to kontynuować. I wygląda to tak, że jest jedna seria jest na zapisy, a druga jest bez zapisów. Robię, yy, zrobiłem znaczy save, <clears throat> taki bogaty, na którym robię dziesięć slotów. Biorę jedną osobę z ekipy, czy tam dwie, zależy. I reszta slotów, która zostaje, nie, ja daję znać na YouTubie, że, że o tej i o tej godzinie jest otwarty serwer.
Ha.
I w momencie, <clears throat> jak ja odpalam ten serwer, zawsze trochę opóźniam to wejście, nie?
No.
No i wtedy otwieram serwer i w momencie się zapełnia do dziesięciu <clears throat> ludzi jest pełno. I w momencie nawet jeśli ktoś wyjdzie, straci połączenie czy coś, to i tak od razu się ktoś złapie następny, nie?
No to ja właśnie wiem, bo tam yy, byłeś na serwerze Cytrusa kiedyś?
Nie.
Jak oni ten otworzyli z trzynastki? No to tam właśnie ciężko było się dostać, żeby tam chociaż zagrać, nie?
Nie, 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 nie byłem.
Bo tam jakieś spiny mieli.
Ale to, to oni zrobili dedyka, tak?
No oni mieli ten...
O no, a ja robię po prostu swój, nie?
No, a ile można mieć max na swoim?
Odpalam. szesnaście chyba.
Jaki, jaki ty masz internet ogólnie, tak żeby wrzucać filmy albo coś, co długo ci idzie? Czy...
Nie, tutaj to chwila. <coughs> Mam pięćdziesiąt mega, ty.
Co?
No i czekaj, bo ja tutaj nie dowierzam w to, co widzę.
Aha.
No i z rolującej prasy wyskoczyła mi kostka.
Hmm.
Yy, tu mam pięćdziesiątkę, także wiesz, no wrzucenie odcinka to jest jakieś pół godziny.
No. Zależy też ile ci odcinek zajmuje, nie? Bo jak nagrasz dłuższy, to już...
No ja nagrywam akurat te dwudziestki, to, no to mówię, nie? Pół godziny się wrzuca gdzieś tak.
Tyle, że nie ma całej pięćdziesiątki, bo tu jak jestem na Wi-Fi, no to trochę ucina, nie? Wiadomo.
No.
No i pół godziny się, się mniej więcej wrzuca taki odcineczek. Nie jest źle. No a drugą serię z widzami to jest na zapisy. I tam mam, y, mam swoje forum. Znaczy teraz trochę już takie zapomniane, że tak powiem, bo tam y, mało się dzieje.
Mhm.
Działo się dopóki tam wchodziłem, teraz to już no nieistotne, dobra. No i tam po prostu daję też cynk na YouTubie, że są zapisy na, na odcinek. No i, i piszę, ile ludzi potrzebuję, do czego, co będziemy właśnie tam robić na odcinku. I piszą ludzie, że się zgłaszają, nie? No i na końcu, tak z dwie godziny przed, przed y, odpaleniem w ogóle gry, wchodzę na forum i, i losuję te dwie na przykład, czy trzy osoby. I mu piszę, że te i te osoby są ten i że kontakt, nie? Od razu. No daję kontakt i się do nich odzywam i tyle, nie?
Mhm.
No i są na odcinku.
No to trzeba mieć też dużo czasu, nie? Trochę, tak.
Ała.
Żeby to wszystko ogarnąć i...
<coughs> No ja mam, mam trochę czasu, chociaż ostatnio to masakra, bo, bo ja to tak robię, staram się zrobić weekendy właśnie, bo wiesz, wiadomo, no w tygodniu to dużo, dużo ludzi nie ma.
No widać to nawet po statystykach na YouTubie.
No zgadza się. No tam u mnie aż wielkiej różnicy może weekendowej nie ma jakiejś, ale trochę jest widoczna. No, ale no mimo wszystko widać, że po prostu nie ma tych, tych ludzi wszystkich. No i staram się robić weekendy, a że teraz odkąd zrobiłem ten jeden czy dwa razy ten, tą serię, no to nie miałem czasu, wszystkie weekendy miałem zajęte. Dopiero teraz będę miał wolne weekendy, nie?
No.
Bo tak to albo miałem gości, albo gdzieś pojechałem, albo coś i tak, kurczę.
Tu jakaś przyczepa będzie potrzebna teraz.
A już tam ile masz procent?
dziewięćdziesiąt osiem.
Okej. Nie no, ale to jest, to jest dopiero śmiechawa, ty, no rolującą prasą robię kostki.
Hm.
Mam tytuł odcinka.
O. Ale ogólnie Farming Simulator piętnaście lepiej im wyszła niż trzynastka. Moim zdaniem.
Nie no, no dużo poprawili, no i nawet widać po modyfikacjach, które wychodzą, <coughs> że jest dużo lepszy do tworzenia.
No.
Tylko no, nawet nie, nie jestem w stanie w sumie zauważyć, czy jest lepiej, czy gorzej zoptymalizowany. Ale jak grałem na mapie Holzhausen, nie wiem, czy ją kojarzysz,
Nie, nie.
to, no to tam była masakra, porażka po prostu, nie? Ja przy wysokich, naprawdę wysokich parametrach mojego komputera yy, miałem problem z klatkami.
Mhm.
No.
No, ja mi powinno chodzić płynnie w sześćdziesięciu klatkach, <clears throat> ale znaczy nagrywam i tak w trzydziestu, ale...
No, mniej zajmuje, nie?
Mm, no, no wiadomo, no dwa razy mniej.
Ale co, ty w Full H D nagrywasz, czy w H D?
Tak, tak, Full H D.
Full H D.
No i ten... Mm, yy, zgubiłem się.
No, że...
A, i właśnie. Już wiem, dobra.
że źle chodzi.
No i ja powinienem mieć cały czas stałe te trzydzieści klatek, a na Holzhausen to miałem piętnaście, a czasem spadało do siedmiu, nie? No to to było śmieszne.
To się odechciewa grać.
No, odechciewa się grać. A tutaj mam od dwudziestu sześciu do trzydziestu, tutaj nie, nie spada poniżej. No teraz spadło do dwudziestu czterech na chwilę.
Tutaj chyba jest coś zasianego innego, nie?
Gdzie?
Obok.
Nie, tu chyba były te dwa czy trzy pola takie same.
Ja tutaj już nie mogę.
Gdzie nie możesz?
Może tam. Tu, gdzie teraz stoję. Przejadę tam dalej.
A dlaczego nie możesz? Poczekaj. Aha, tu jest...
Z tej strony. A może to nie urosło jeszcze, albo co?
Zaraz ci powiem.
Ile? Nie.
Tak, faktycznie tu jest obok rzepak.
Nie, to... No. To ja tu stoję, to...
Ale nie, poczekaj. Co my, co ty kosiłeś do tej pory? Jęczmień.
Yy, jęczmień, no.
Jęczmień, a tu obok jest pszenica. Następny jest rzepak. Jęczmienia już nie ma, więc możesz się opróżnić i kosić tą pszenicę.
Gdzie jest ten, ten traktor z tym? Z przyczepą?
Mogę ci pod-, mogę ci podjechać, poczekaj.
No. Ogólnie ile ty już tak nagrywasz na YouTubie?
Eee, jedenaście miesięcy?
To już dość sporo.
No, w sumie. Można tak powiedzieć.
No ja co, ja za, znaczy ja wiesz, tak sobie kiedyś nagrywałem tak, o, znaczy wrzucę albo nie wrzucę i dopiero potem tak, nie wiem, od czerwca jak się wakacje zbliżyły, to dopiero wtedy tak na poważnie postanowiłem, że zacznę nagrywać. No i jakoś to wyszło teraz.
No, no, no. Ale nie wiem, czy kojarzysz Titus Olszewski, on też nagrywa L S A.
No, wiem, który.
No, no to właśnie ja przez niego zacząłem nagrywać, nie?
Te?
No, no bo to było coś takiego, że po prostu ja oglądałem jego, nie?
Mhm.
No i nagle, co ty kosisz rzepak, tak?
Tak.
No i spodobało mi się to i napisałem do niego, że mam chęć się w to pobawić i żeby był, był mi w stanie mi jakoś pomóc. No i że pomógł mi, no to Ała. No i pomógł mi i wrzuciłem pierwszy filmik. I później w ciągu chyba, ja wiem, tygodnia miałem już jakieś dwadzieścia filmów.
No, to tak na początku zawsze jest tak, się chce nagrywać. Znaczy, do, do tej pory się też tak chce, ale czasem są takie...
No. Się, ja ci powiem, że mam czasami takie dni, że po prostu nie mam ochoty.
No, no to tak jest czas.
Dlatego jak wykorzystuję to, jak mam chęć, to zawsze nagrywam więcej, nie?
Hmm. No jak jest jeszcze z kimś nagrywać, to też jest fajnie, nie?
No ja mam dosyć sporą ekipę, ci powiem, do nagrywania, nie?
No. Ja co tam, może z Cytrusem raz na jakiś czas nagram i tyle, nie?
No, ja mam w ekipie jakieś piętnaście... No, a ja mam takiej ekipy, mam może z piętnaście chłopa, nie?
No, to jest zawsze z kim grać.
No, ale zazwyczaj i tak biorę <clears throat> te dwie, trzy osoby tylko, nie? I po prostu, wiesz, no nie ma sensu brać więcej osób, bo nie miałbym co z nimi robić na tym, na tych wszystkich tych, nie?
No, dokładnie.
No, a jak jest tyle osób, to z jednym się nagra L S a, z innym się nagra tam, nie wiem, Minecrafta chwilę, z innym E T S a.
Właśnie, Minecrafta zacząłeś nagrywać, nie?
Znaczy ja nie zacząłem go teraz, już go dawno zacząłem, tylko teraz zacząłem nową serię, nie?
Aha. Mhm.
A jakoś, kurde, miałem chęć poklockować sobie i mówię, a se zacznę.
Mi się już przejadł tak w sumie, bo za, zbyt dużo grałem, bo ja tam miałem chyba z dwie serie z tego i tam właśnie ze Świadkiem jeszcze mieliśmy. Nie wiem, czy widziałeś, jak tam wszyscy tak, no.
Widziałem, widziałem tą y, krainę jakąś tam.
No, a potem wszyscy przestali grać, bo to koniec wakacji był i się skończyło i...
Znaczy ja ci powiem, że ja na przykład nie, nie lubię tej gry. Nie lubię Minecrafta. Ale jedyne, co mi się podoba w Minecrafcie, to to budowanie.
Ale to... No to jest chyba najfajniejsze. Ty.
No i po prostu teraz tą serię, co otworzyłem, mm, tam z kumplem, no to to jest seria, na której no, mamy ten survival, e, szukamy surowców i sami je wydobywamy, nie, nie to, że tam dodajemy czy coś, po prostu szukamy tych surowców. No i jak szukamy, no to faktycznie korzystamy z game moda, nie? Wiesz, o co chodzi?
Mhm. No wiem, wiem.
No, no to jak szukamy, no to korzystamy z game moda, bo po prostu no daleko trzeba latać nieraz za, za wszystkim, nie? A że ja chcę na przykład coś pokazać fajnego, no to chcę to znaleźć, nie?
No.
I chcę to sam zrobić, żeby wie, trochę poduczyć w tej grze. No, no i jakoś sobie tam radzimy. Później, wiesz, wyłączamy game, game moda.
No i normalnie lecicie.
I normalnie gramy, normalnie sobie budujemy, nie? No i taką serię właśnie zacząłem z nim, że po prostu zbudujemy tam domek, jakieś tam pierdoły i tak dalej. Same budynki, nie? Po prostu cały czas robimy coś, nie? Taka seria, żeby się nie znudziło, no nie?
No.
Tam zrobię może z dziesięć piętnaście odcinków. No i pewnie będę przeskakiwał na nowe, nie? Albo będę kontynuował, ale po prostu coś innego już budował.
A co myślisz o jakichś nowych seriach ten? Czy ty się będziesz tylko obracał w symulatorach bardziej?
Yy, to znaczy, wiesz co, teraz zakupiłem sobie konsolę P S, P S trzy.
Mhm.
I otworzę drugi kanał, na którym właśnie będę wrzucał gry z konsoli i tą którąś serię właśnie z widzami będę tam wrzucał, nie?
Mhm.
Żeby kanał miał jakąś też oglądalność. Jedną serię właśnie z widzami będę wrzucał tam, plus gry z konsol, no i tam jakieś inne serie jak będę zaczynał, bo chcę zacząć G T A.
Piątkę?
Yy, to znaczy obie chcę zacząć. Czwórkę dodatki i... bo to czwórkę dodatki to mam zainstalowaną już na kompie od jakiegoś października. I jeszcze nie nagrałem ani jednego odcinka.
No ja też ja nagrywałem, ale średnio się przyjęło.
<laughs> Także wiesz. No ja nagrywałem, jak miałem mało widzów, to też się średnio przyjęło.
Bardziej to cały czas mnie...
No w tej chwili pewnie by się coś przyjęło więcej może, nie? Zresztą tak samo miałem z E T S-em i Minecraftem.
No.
No teraz mam więcej widzów, to lepiej się to przyjęło, nie? Jest z tego coś, a no jak gdy miałem <laughs> mało widzów, no to tam w sumie nie było wyświetleń na tym, nie?
No tak.
No teraz coś tam...
Ile ty teraz masz?
Subów?
No.
No niecałe jedenaście tam będzie, nie?
No.
No, tam nie wiem, czy widziałeś też serię taką sobie zacząłem, Alloc pyta, widzowie odpowiadają.
Nie wiem, to musiałbym zobaczyć.
No taki ciekawy pomysł w sumie mi wpadł do głowy. Nie wiem właśnie, czy ktoś też to nagrywa, bo, bo nie chcę tutaj mówić, że, że ten, że to jest...
Ale co to na styl Q and A czy coś takiego?
Tak, to jest styl Q and A, tylko że na odwrót. Ja pytam, a ludzie odpowiadają.
Aha.
I później w kolejnym odcinku wybieram top pięć e, najlepszych odpowiedzi i, i czytam, nie?
A, no. No to fajne. Nie, nie widziałem nigdy takiego czegoś. Bardziej Q and A wszyscy robią.
No, nie wiem właśnie, czy ktoś takie coś zrobił, bo jeśli zrobił, no to faktycznie, no to jego pomysł, nie? Ale ja sam na to wpadłem, nie chcę tutaj, wiesz, mówić, że to jest mój patent, ale no wpadłem na to sam, nie? Jakoś tak pomyślałem, bo Q and A każdy robi, nie? Praktycznie, więc to tak mówię, będzie znowu Q and A i to pewnie się słabo przyjmie.
No.
Dużo masz?
No pięćdziesiąt... No sześćdziesiąt.
Ale na ten, na tony.
Słucham?
To w jednostkach ile masz?
Aha, ym, tysiąc osiemset.
No dokończysz to i wysypiemy i będziemy kończyć, nie?
No. Ogólnie jest nagrywanie z F S a to szybko czas leci. Ja czasem nagrywam, patrzę dwadzieścia minut już.
Czy ja ci powiem, że zazwyczaj jak zaczynam sezon, to pierwsze dziesięć odcinków leci szybko. Ale później jak już nagrywam, to jest ciężko czasem, nie?
No.
Mam wrażenie, że ten odcinek trwa godzinę już, nie? A...
Czekaj, podjadę tu.
Dobra.
O.
No, to co? To zapraszamy na kanał G Z. Yy, tam znajdziecie właśnie też filmy z Let's Play różnych chyba, tak? Bo nie, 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 nie skupiasz się na jednej dziedzinie.
Tak, tak. No, ogólnie gry, nie?
No, także no, zgadza się. Możecie też go znaleźć yy, u Cytrusa i Świadka.
Tylko różne.
Yy, no i nie wiem, co tam jeszcze ciekawe, gdzie, gdzieś u kogoś byłeś? Cię może znać kogoś?
Nie wiem, w sumie z tobą to nagrywam jako pierwszy, nie? Taki...
Mhm, no dobra. No może będzie jeszcze więcej okazji, nie?
No.
Żeby nagrać coś razem. Zresztą też zaraz idziemy do ciebie nagrywać.
No. To jeszcze...
No, także ja serdecznie zapraszam na jego kanał, link znajdziecie w opisie. Na pewno nie, nie pożałujecie, że wchodzicie na kanał, także śmiało możecie wchodzić. No i to by było tyle. Trzymajcie się, cześć.
Siema.